Cześć, jestem piatas5, witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Cryostasis po tej bardzo monstrualnie długiej przerwie. Zapomniałem nawet, gdzie jesteśmy w sumie. Muszę się teraz zorientować. Moment, bo my wzięliśmy od... Ach jo, okej. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale jakby trochę lepiej chodzi wszystko. Nie wiem, czy to za sprawą nowego systemu, czy co, ale gra się o wiele lepiej. No, może będzie dobrze. Pomóżmy gościowi. Wow. Wow. Nie mogę się ruszyć. O fuck, nie podoba mi się to. O ty łajzo.
He's gone berserk. Get his rifle before he kills us all. Yeah.
Wow. Ja mam mu zabrać? To jest chore. <laughs> O, to jest chore zadanie. Co mam zrobić? Mam pomysł. Fuck. O, szybko, szybko, szybko. No, ale jak ja mam tam wejść? Fucking hell. What the f... O co tu chodzi? O Jezu, teraz nie bardzo ogarniam.
He's gone berserk.
Berserk.
Get his rifle before he kills us all.
<laughs> No ale...
Yeah.
No dobra, to zrobimy to inaczej. Ty coś masz? Jakąś broń? Ja nic nie mam. Płatki śniadaniowe mogę rzucić? Ej, tam jest... Wiem. Fuck hell. Pójdziemy górą. Ha. Wow. No kurde. Przecież to jest niemożliwe. O Boże. No i znowu to samo. <laughs> No dobra. Co mamy zrobić? A, cwaniaczek nie potrafi strzelić przez kurde rury. Łajza. Wow, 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 zaraz oberwiemy i to ostro.
O, nawet nie jest zły plan. Ale co mam zrobić, jak już będę tutaj? No nie! What the fuck? O co chodzi? Czekajcie, teraz jestem trochę zmieszany. O ty sukinsynu. O! Coś nie działa? Heh. Ty, to było dobre. Heh. Kurde. Nie wiedziałem, że nie potrafią się poddać. Tu jest ciemno, jak się włączało latarkę? Cholera. O fuck. O shit. O nie, nie, nie wchodź tu. O nie, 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 nie. Straciłem formę. Brawo, jeszcze będzie brakowało. Pojechaliśmy ostro po bandzie. Idź stąd. Nie właź. O co chodzi? Czy my czymś dostaliśmy w głowę, czy co? Cholera, nie mam pojęcia. Jezu, się nie ma żyć prawie w ogóle. Ach, dlatego umierałem. Wypadł.
No fuck. Ja pierdzielę. O. To było hermetyczne. No jest mój topór. Ja mam topora. Jest, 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 mam cię. Najważniejsze, że już leży. Jeszcze mógłem go zrzucić na dół, ale... Założę się, że to most się zawali, bo tak, żeby inaczej.
Comrade officer,
O!
What is it?
you have a reply from HQ.
Really?
Oh, really?
That was fast.
That was fast.
Mm-hmm.
Aha, yeah, o.
Will you inform the captain?
Yes, of course.
Kapitan powinien ciągnąć ten statek na smyczy. Głupi bałwan. Co to jest? Ammo! Teraz jesteśmy jak Rambo z siekierą. Ja się w ogóle dziwię, że mi to wszystko ruszyło na siódemce, ale muszę inaczej nagrywać. Nie nagrywam już miksem stereo frapsem. To nie działa niestety. Ta funkcja jest jakaś bardzo oporna i toporna i nie mogę tego ustawić. Po prostu nagrywam osobno dźwięki z mikrofonu i osobno dźwięki z gry, więc będzie chyba nawet lepsza jakość. Muszę zamknąć drzwi, bo nie lubię, jak coś za mną się. Trzeba przyznać, że jest to wszystko takie klimatyczne. Ale mogę biec. O, wow. Wow! Wow, wow, aż w oczy. A, razi w oczy. Kurde, wyłączyć to. Co się dzieje? No o co to kurde chodzi? What the fuck is going on? Nie mam zielonego pojęcia.
Tak? No, ja mam włączone. No widzisz. O, wow, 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 wow. Ach, teraz trzeba wyłączyć. O nie, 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 co ja zrobiłem? Nie, to... O, fuck. A ja ją strzela. Nie, nie. To się strzelać. Gej. Nie podchodź. Nie, to nie ma sensu w ogóle, to za głupota. Oj, sorry. Czekajcie, czekajcie, muszę słuchawki poprawić. No to jest tragedia jakaś. O Boże, kontynuuję do ostatniego. Fuck. Ale przynajmniej... O! Ale życia się regenerują w bardzo szybkim tempie. To lecimy na dół, trzeba rozwalić tego gno... A, mam pomysł. Mam tu lepszą broń na niego. Hehe. Okej, jump out. I sokin synu. To było głupie, nie? Szybko przeładowuj. Ach, smali się. Atak, atak, atak. Ło! No, całą szafą rzucił. <laughs> Jak tańczy. Co za koks. Dawaj. Z 5 nabojami, no nie mogę. Hej, co jest? Kurde. Nie wyjdę stąd teraz. Aha. Cicho, muszę to wyłączyć. Oh my god. Nie mogę biegać, nic nie mogę. Co wyskoczy? Zenek. Ej, ale tu piździ. Muszę szybko znaleźć jakieś źródło ciepła. Oła. Czym wyżej, tym cieplej, zawsze tak jest. O, coś, coś, coś. Aha, dobra. Żeby się ogrzać. A, to się nie przydaje. Uuu, się przestraszyłem go. O, co za...
On your way to the captain then?
Yes, we just received this. A reply from HQ.
Take it easy. The time is not right. We'll get to it, understand? If you have anything else, the captain is in the cargo bay.
I see. I was heading there anyway.
Cały czas idziemy z jego śladami, to jest epickie. Zamykamy drzwi. Oczywiście, nie chcemy tutaj żadnych nieprzyjemnych niespodzianek. Tekstury są żałosne, ale tak musiałem ustawić, żeby dobrze chodziło. Tylko nie ten gnój. Nie trafiłem! Trafiłem! No, smali się. Smaż się w piekle. Leż. Padnij w końcu. No. Nie stanowisz żadnego problemu. Moja siekiera wystarczająco wiele przeszła, żeby... Nie, tam wolę nie skakać. Drzwi. O, coś niesamowitego. Gdybym jeszcze mógł te drzwi zamknąć, to by było... Co to jest? A. Jezus. Jezus Maria. O, cwane drzwi. Jest! Koniec etapu! Ekstra! A jak zauważyliście, pewnie są nowe ekrany ładowania. Nie wiem czemu, bo wtedy robiłem tak samo, bo to wynika ze spolszczenia zainstalowanego. Na XP robiłem wszystko tak samo jak tutaj, a wtedy nie było tych ekranów. Był zwykły taki statek i tam pasek ładowania na dole. No tu widać większe bariery są. Oczywiście standardowo przecinka. Słuchajcie, mam do was takie pytanie. Na pewno nie jeden z was grał w Battlefielda 2, Bad Company 2. I czy wiecie może, dlaczego mam spadek jakości na siódemce? 2 giga RAMu powinno starczyć. W zalecanych jest 2. Mam 2, a jednocześnie chodzi gorzej niż na XP-ku. Na XP-ku wszystko ładniej chodziło. Nie wiem, czy dokupienie RAMu pomoże, czy nie, ale... Nie wiem, powiedzcie, czy też mieliście taki problem. Po prostu gorsza jakość na siódemce. Czy widzieliście to, co ja widziałem przed chwilą? Czy to jest kapitan? A nie, to jest ten grub. Lol, co mu się stało? Co to jest? Widzieliście? Jo!
O, fuck. Okej. Wiem, o co chodzi. Cicho. Pierwsza próba zawsze może być nieudana. Weszliśmy mu do ucha. Oh my god. Uratowaliśmy go. Nie. Przecież to jest niemożliwe. To jest wręcz głupie. Przecież jesteśmy na korytarzu na zewnątrz, więc nie mamy prawa oberwać żadnym kawałkiem szkła. Otwieraj te drzwi szybciej. Co tu się kuźwa dzieje? Jakieś anomalie. Jeszcze raz. Do skutku. Dalej, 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 chłopie. Dupa. Spieprzajmy stąd. No szybciej! Ja pieprzę, o co tu chodzi? Dlaczego nie mogę nim iść? On się zatrzymuje w miejscu, kurde. Fuck off. Come on, come on, dalej, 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 biegnij. No gościu, spiesz się, bo zaraz dostaniesz odłamkami szkła w twarz. Będziesz wyglądał jak... No biegnij! Nie, nie, nie mam, nie mam, nie, nie wiem. Nie wiem. To jest żałosne. To jest chore. Aj. No brawo. Czekajcie. Kurde. Jeszcze raz, damy radę.
Dalej. Sorry za te hałasy, ale... Musimy się zastanowić porządnie nad tym. Kurde, co tam się dzieje? Ja pierdzielę. Zaraz, zaraz pójdę. No zaraz, zaraz, za minutkę, okej? Zaraz skończę nagrywać. Nie wiem, co mam zrobić, poważnie, pomóżcie mi. Szybko! No zobaczcie, no i zwalnia i ja nie mogę nic zrobić w tym momencie. No poważnie, nie mam żadnego pomysłu, nie? Tutaj szkło, którego nie ma, wyskakuje na mnie i mnie po prostu dziarga na twarzy. Ostatni raz. Dziwne, jak ktoś miał z tym styczność, z tym momentem, z tym miejscem, to niech mi powie, o co chodzi, bo ja nie ogarniam. No i zobaczcie, ja nie mogę nic zrobić. Wszystko się jakby, nie wiem, zatrzymuje w miejscu i... Nie poddam się. Może dlatego się zatrzymuję, że jest gruby. No nie, to nie o to chodzi, kurde, nie mogę w ogóle iść. No nic, zastanowię się nad tym. Oj, coś może wykombinuję. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, pomóżcie, powiedzcie, o co chodzi, bo to jest tragiczne. Dobra, będę kończył odcinek, komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Gruby spaślak. Ruszyłby się z tego fotela i uciekał, a nie.